A tutaj przychodzę z taką pięknością, sukieneczki tutaj z marszczonym rękawem, z tiulem u dołu, z kapturkiem i z przepięknym ekranem za jedyne czterdzieści pięć złotych, bawełenka. Cudo, cudo, jeszcze raz cudo. Można nosić do leginsów, można nosić do rajstopek. Pełna dowolność. czterdzieści pięć złotych, rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Tak jak wspomniałam, wymiarki znajdą Pani oczywiście u góry w opisie filmiku. Trzy zjawiskowe kolory. Mamy fuksję, mamy kolor Barbie róż, ale jest piękny. I mamy kolor taki jagodowy. O, ale jest piękny. Tutaj czarny tiul. No proszę tylko zobaczyć, no są przepiękne, bardzo gorąco polecam. Na fuksję wpisujemy Selmo cztery tysiące sześćset pięć i dopisujemy rozmiar. Na Barbie Róż wpisujemy Selmo cztery tysiące sześćset dwa i rozmiar, tutaj wszędzie będą czarne rajstopki pasować. Proszę tylko zwrócić uwagę, bo mamy ciemne włoski u dziewczynki, więc czarne rajstopki idealnie wpasują się w każdą z tych sukieneczek. I mamy tą piękną jagodę. Na jagodę wpisujemy Selmo cztery tysiące sześćset cztery i oczywiście rozmiarek.